Cześć wszystkim, jestem Mateusz i dzisiaj przesadzimy sobie tą oto Monsterę siltepecanę. Tą monsterę tutaj właśnie siltepecanę już Wam blisko pokażę. Mam on ją ukorzenioną w mchu i pomyślałem, że trzeba ją teraz już przesadzić, dlatego że no wymaga jednak większej doniczki. Tutaj jest aktualnie jej system korzeniowy. Teraz zwróćcie uwagę, jakie piękne ma duże liście. No i żeby takie liście utrzymać, no to pomyślałem, że dodamy jej jakieś podpory. Mam nadzieję, że ładnie się tutaj wyfokusowało, zobaczyliście, jakie naprawdę nieziemskie ma ta monstera liścia. Bardzo mi się właśnie ta monstera podoba. I dlatego, żeby utrzymać te duże liście, żeby te liście były coraz większe też, no bo te liście do kilkudziesięciu centymetrów długości to minimum dorastają, trzeba jej zapewnić jakąś podporę. No ale dlatego, że tutaj mamy dwa stożki wzrostu, to pomyślałam od razu, że właśnie do tej doniczki, do której ją będziemy przesadzać, będę potrzebował dwa paliki. A co mi za rolę palików będzie robiło? Ogólnie można byłoby użyć tutaj palików kokosowych, palików z mchu D I Y, czy czegokolwiek. Ja tutaj mam po prostu takie fajne listewki, deseczki sobie kiedyś kupiłem. No i te deseczki przymocuję za chwilę do tej doniczki, która się tutaj znajduje. Będą te deseczki tutaj dwie. I ta monstera później pod takim kątem będzie mogła się spinać ku górze. Takie są przynajmniej założenia, że będzie ona chciała współpracować i będzie się potem chciała spinać. No według mnie w przypadku tej monstery nie powinno to stanowić problemu, że ona będzie się po deseczkach spinać. Choć teoretycznie mech byłby najlepszy, ale palików z mchu niestety nie mam. Także wykorzystam te deseczki aktualnie, które mam. No. Także co my tutaj mamy? Jeżeli chodzi o tą monsterę, która już mi mchem tutaj pobrudziła trochę stół, w sensie, że się trochę obsypało tego mchu, no to możemy zauważyć właśnie jeden stożek wzrostu i drugi stożek wzrostu tutaj, oraz jakieś tam zaczątki korzeni powietrznych, które po prostu powiedziały, że dalej nie będą rosły. Proszę. Mam nadzieję, że to można zobaczyć jakoś. No i później to sobie podwiążę do tych deseczek właśnie. Jeszcze nie wiem czym, bo tego tutaj nie przyniosłem, czym to będę podwiązywał. No ale nie powinno to jakiegoś większego problemu później stanowić. Także no, co mogę Wam więcej powiedzieć? Chyba bierzemy się już za przesadzanie tego. Na początek oczywiście, w przypadku tej monstery i tego mchu, no to będę musiał częściowo minimum oczyścić yy, podłoże właśnie, czyli ten mech z korzeni. Dlatego, że będę przesadzał tą monsterę do takiej mieszanki a la bikosu. Tam po prostu jest włókno kokosowe, chipsy kokosowe, trochę ziemi kompostowej i perlitu, nic więcej. No to troszeczkę mchu jak zostanie na korzeniach, to się nic wielkiego nie stanie. Także gdzie ja mam tutaj jest? Coś, na czym będę mógł tą roślinę rozebrać.
A właśnie, do czego ją w ogóle przesadzamy, jeżeli chodzi o średnicę doniczki? To jest doniczka o średnicy około trzynastu centymetrów i za chwilę sobie tą doniczkę też przygotujemy, bo dokręcimy do niej dwa tamte paliki. Ok, także ta monstera jest nawet fajnie ukorzeniona, z tego co widzę, także nie jest też przekorzeniona, tak więc nie powinno mi zająć niesamowicie długo tej rozplątywanie tego systemu korzeniowego. No ale jednak troszeczkę trzeba tutaj z nim popracować. Jeżeli chodzi o tą Monsterę silpeticanę, mam nadzieję, że w ogóle dobrze wymawiam jej nazwę, to yy, ta monstera no, jest pnączem, ona uwielbia się wspinać. Także takie coś, jak jej zostawimy w znaczeniu jakiejś deseczki czy paliki inne, po których będzie dała radę zaczepić korzenie czepne. Bo to też jest bardzo ważne, żeby dała radę ona zaczepić swoje korzenie czepne, które będzie wykształcała. Gdyż jeżeli damy, powiedzmy, kijek bambusowy, to to może nie zdać, nie zdać egzaminu. O to mi chodziło. Może to po prostu nie mieć racji bytu. Dlatego coś takiego szerszego wybrałem i to drewno też wcale nie jest jakieś niesamowicie twarde, bo ono jest ekstremalnie miękkie. Dlatego będę też zwykłym <laughs> śrubokrętem wkręcał do niego yy, śruby, żeby przykręcić to do doniczki. To według mnie no, ta monstera spokojnie będzie się spinała po tych właśnie palikach. Można też by ją prowadzić w zwisającym koszu czy czymkolwiek innym, gdzie nie miałaby żadnej podpory, ale wtedy liście na pewno by wykształcała mniejsze. Nie byłyby takie piękne i wielkie, jakie chciałbym mieć w przypadku tej monstery. Dlatego postanowiłem, że no, trzeba po prostu ją przesadzić do innego podłoża. No i jak już przesadzamy ją do innego podłoża, to od razu przesadźmy ją tak, aby te liście, które ona teraz będzie wykształcała, były jak największe. No, nawet spoko mi idzie oczyszczenie tego podłoża, yy, tej bryły korzeniowej z mchu. Taka rada dla Was, jeżeli oczyszczacie jakiekolwiek podłoże, to jeżeli podłoże wcześniej przed, na, przed oczyszczeniem zwilżycie, to i korzenie się będą mniej łamać i podłoże też powinno lepiej odchodzić od tego, z czego je oczyszczamy. Także nie powinno być niesamowicie dużych strat w korzeniach, bo to i przy każdym możliwym przesadzaniu będę powtarzał. Jeżeli naderwiemy jakieś korzenie przy przesadzaniu, to nic wielkiego się nie stanie na serio. O, teraz tylko rozplączemy ten system korzeniowy i już będzie monsterka gotowa do zasadzenia w nowym podłożu.
Ogólnie rzecz biorąc, to wcale teraz jakoś wiele roślin do przesadzenia nie mam, dlatego że przez te ręce, co tutaj widzicie, przeszło ostatnio ponad tysiąc pięćset roślin. Och, ale to były rośliny firmowe i to było już trochę dawno temu. Także dużo roślin przez moje ręce naprawdę przechodzi. Nie mówię o tym, jak w grudniu przeszło przez moje ręce dzie-, ponad dziewięć tysięcy roślin do posadzenia. To, to było na serio dużo i tutaj mam na myśli właśnie te maluszki, które będą się pojawiać w lipcu w sprzedaży. To wtedy ponad dziewięć tysięcy roślin przez te ręce zasadziły, naprawdę. Nie pytajcie, ile to trwało, bo od razu wam powiem, że to trwało wtedy jakieś półtora tygodnia sadzenia. No może nawet mniej. Półtora tygodnia sadzenia roślin. Łącznie z przygotowaniem podłoża, przygotowaniem roślin do posadzenia, także no. Trochę tego było. Jasne. Także ja sobie to odłożę tutaj na bok i wezmę coś do przygotowania naszej doniczki. Także mam śrubokrętu, mam doniczkę i teraz tak. Pierwsze, co zrobię w przypadku tego, to przebiję tą doniczkę tymi śrubkami. O, jest przebita. I jeszcze raz tu jest przebita pierwsza. Świetnie. Ta deseczka ma powiedzmy około sześćdziesiąt do siedemdziesięciu centymetrów. I teraz tą deseczkę sobie tutaj włożę. Zastanawiam się, którą stroną. O, to będzie lepiej. Mniej więcej ją teraz znowu przybiję tymi śrubkami, żeby przynajmniej mieć jak zacząć, bo tak jak mówiłem, ona jest naprawdę miękka, ta deska. Ok. Ja sobie to muszę położyć. Najlepiej o tak. O. Jest jedna, jest druga. Jak już teraz to położyłem, no to wkręcę sobie te wkręty w tą deskę. I śrubokręt mi się rozkręcił świetnie. Bo to on jest po prostu z wymiennymi końcówkami, kiedyś gratis dostałem.
Pierwsza deseczka wkręcona. Trzyma się wszystko. No i zobaczcie, że jak tutaj włożę, no to ona tutaj będzie sobie w tą stronę miała tą jedną deseczkę. No i teraz tą drugą deseczkę, w którą stronę by tutaj, ok. W tą stronę będę ją wkładał. No to ta deseczka będzie tutaj. No i to stworzy nam nawet fajne po prostu miejsce, żeby tutaj jedna roślina rosła, tutaj druga. Jeden stożek wzrostu, w takim znaczeniu chciałem to powiedzieć. Ok, jakoś to wygląda, z zaznaczeniem, że jakoś. Stabilne? Stabilne. Ok. Tak z waszej strony to będzie teraz wyglądało. I co? Przejdziemy teraz już chyba do sadzenia, co nie? Także to na razie odstawię na bok, to jeszcze dalej odsunę na bok, bo muszę tutaj zmieścić oczywiście moje podłoże jakoś. A to podłoże wyciągnąć to nie będzie taka też prosta sprawa, bo jego jest trochę dużo. A mam je pod stołem ustawione i ciekawe, jak ja je tutaj teraz wyciągnę. Jak ono jest w największym opakowaniu. No. Większego opakowania na to podłoże już tutaj nie znalazłem. Także to jest to podłoże. Widzicie, naprawdę ono jest tylko i wyłącznie ziemia kompostowa, włókno kokosowe, perlit i chipsy kokosowe. I tyle. Ono jest naprawdę fajne, przewiewne i nie powinno tutaj w przypadku tej monstery nic złego wystąpić. Także ja sobie to dam do wewnątrz tu. Później oczyszczę tylko spód, żeby nie pobrudzić u mnie nic. I ciach. Bierzemy tą monsterę, która ma naprawdę fajny system korzeniowy i przekładamy już do miejsca docelowego. Ok. Myślę, że jest spoko. Także teraz powoli będę już ją obsypywał. Ciach, ciach. No troszeczkę ziemi tutaj wejdzie. No bo to jest średnica trzynaście centymetrów, a wcześniej ile ta bryła korzeniowa miała? Z jakieś siedem centymetrów. Nie chciałem tego dawać też do większej doniczki, dlatego że jakbym dał do większej doniczki, to znowu system korzeniowy by się musiał długo rozbudowywać. Ta roślina nie szłaby w liście, tylko właśnie w system korzeniowy. A w takim wypadku, jeżeli tylko i wyłącznie wystarczy tego wszystkiego tutaj, no bo wystarczy, no to według mnie będzie dużo lepiej dla tej rośliny, ona też będzie sobie lepiej rosła w takiej troszeczkę mniejszej doniczce. Tutaj będzie jedna i tutaj będzie druga, nawet dobrze to zasadziłam.
Ok, moja monsterka jest już tutaj gotowa, przygotowana, także teraz ja będę musiał gdzieś przestawić, wymyślić miejsce, w którym ona ma sobie rosnąć. Jeszcze nie wiem, gdzie ona będzie sobie rosła, ale pewnie ją postawię przy wschodnim oknie, niedaleko tunelu foliowego. Dlatego, że do tunelu foliowego myślę, że jej nie będę dawał. Tam nawet też nie ma miejsca, żebym ją gdziekolwiek dał. A obok jeszcze przed tunelem foliowym jest tam chyba jedno miejsce, w którym mogłaby ona sobie rosnąć bez problemu. Także podleję ją jeszcze dzisiaj pod wieczór, dlatego że no... Raczej teraz bym jej nie podlewał zaraz po przesadzeniu, ale pod wieczór to myślę, że nie będzie już problemu. A rano mogłoby być zbyt późno, jak teraz rano ją przesadzam. Także jest ona tutaj posadzona, zobaczymy, jak będzie sobie rosła. Mam nadzieję, że ona będzie sobie wspinać się po tych tutaj przygotowanych dla niej palikach i te liście będą coraz większe. No bo między innymi dlatego ją przesadziłem, aby te liście nie karłowaciały, nie zmniejszały się, tylko aby znalazły jak najlepsze miejsce do wspinania. To właśnie, żeby po niczym innym też nie chciało mi się wspinać. Także zobaczymy, jak ona będzie sobie rosła. Wiem, że niektórzy też je właśnie prowadzą jako rośliny zwisające, ale dla mnie ona no lepiej jest jako roślina wspinająca się po czymś, jako pnącze właśnie, niż jako roślina zwisająca, dlatego żeby, że te liście wtedy by były takie malutkie. A tutaj widzę właśnie, że te liście będą coraz większe, także mam nadzieję, że ona sobie tutaj będzie naprawdę fajnie i świetnie rosła. To, co mogę Wam powiedzieć, to na pewno w tym momencie, kiedy Wy oglądacie ten film, mniej więcej w tych tygodniach, kiedy te filmy są wypuszczane, no to tyle mam na głowie, jeżeli chodzi o moje studia i moją sesję, która się kończy maksymalnie w połowie lipca, ale mam nadzieję, że wszystko zaliczę wcześniej, w terminach zerowych lub terminach pierwszych i nie będę aż do połowy lipca jeździł na uczelnię, bo tego by mi się nie chciało, naprawdę. I mam nadzieję, że wszystko zaliczę, tak jak wspominałem, jak najwcześniej na moich studiach. No a już w lipcu na pewno pojawią się pierwsze informacje, jeżeli chodzi o maluszki, dlatego że są maluszki zaplanowane, tak jak wspominałem, na start pierwszego lipca. To, co możecie zauważyć na mojej stronie internetowej też, to pierwszego lipca właśnie o godzinie osiemnastej to jest zaplanowany start, jeżeli chodzi o sprzedaż maluszków. I te maluszki później byłyby wysyłane w trzecim na pewno tygodniu lipca. Aż musiałbym to sprawdzić, jak to teraz wygląda, jeżeli chodzi o kalendarz. Ale jakoś sobie to tak planowałem, że na pewno w trzecim tygodniu lipca bym to wysyłał. O właśnie, zależy jak na to patrzeć. Dlatego, że pierwszy, drugi lipca to jest właśnie sobota, niedziela. To jest taki plan, żeby maluszki pojawiły się już pierwszego lipca w sprzedaży, a wysyłka maluszków, żeby rozpoczęła się dziesiątego lipca.
Tak. I ona by trwała przez dwa pełne tygodnie, aż do dwudziestego pierwszego lipca. Tak nawet w piątek bym wysyłał maluszki, no bo wtedy bym wysyłał paczkomatem z dostawą w weekend. No, nie musicie się tym przejmować, szczególnie jeżeli zamówicie je przez Allegro. Dlatego, że malu-, wstępny plan jest taki, aby maluszki pojawiły się normalnie u mnie na stronie internetowej, jak i również na Allegro, mniej więcej w tym samym czasie. I gdzie je kupicie, no to, to zależy po prostu już kompletnie od Was. Ceny jak zwykle będą się różnić, ale tego wszystkiego dowiecie się na pewno w filmie. No. Czy coś więcej Wam chciałem powiedzieć odnośnie tych maluszków, jak tak zacząłem już gadać o tych maluszkach? No nic. Pojawiłyby się one wstępnie, oczywiście to jeszcze wszystko może się zmienić. pierwszego lipca i później wysyłka byłaby od dziesiątego lipca. Czyli nie w pierwszy poniedziałek właśnie po weekendzie tym, tylko w kolejny jeszcze poniedziałek po tym weekendzie. Od dziesiątego lipca by się to odbywało. No i przez dwa tygodnie by się to odbywało maksymalnie, no bo tych maluszków będzie no naprawdę sporo do wysyłki. Jeżeli będziecie chcieli je zakupić oczywiście, bo mam ich naprawdę dużo. Także dla wszystkich już teraz powinno wystarczyć, oprócz takich maluszków, które są naprawdę mocno pożądane. Mam tutaj na myśli skrzydło kwiata Sensation Variegate, Alokazję Wacuninę, czy może jeszcze Philodendrona Golden Wasserwiczi. To są takie rośliny, które no nie są w niesamowicie dużej ilości, choć i tak są naprawdę sporej ilości. To myślę, że na te rośliny, jeżeli ktoś by bardzo, y, ktoś bardzo je chce, no to powinien zapolować, a inne rośliny naprawdę dużo aglaonem, dużo syngoniów, powinny być no, raczej zawsze dostępne. Jeżeli chodzi o te maluszki w znaczeniu, że nie powinny się wyprzedać w ciągu pierwszego dnia. Nie powinny. To też jest bardzo dobre określenie, że nie powinny, bo w przypadku pierwszego, y, pierwszej dostawy tych maluszków ja po prostu nie mogłem wyjść z szoku, jak to szybko zaczęło schodzić. Jak to szybko zeszło dosłownie. To nadal dla mnie jest niepojęte, jak to tak się stało, ale dałem radę i te kilkaset roślin jednego dnia zapakowałem i wysłałem. To było coś koło sześciuset roślin wtedy, co wysyłałem jednego dnia, co w poniedziałek ode mnie wychodziły. Tak. To było tak, że one w poniedziałek ode mnie wychodziły. Ach, było, minęło, okej. Więc powiedziałem wam naprawdę wstępnie, jaki jest plan, jeżeli chodzi o maluszki. Później mam już od dwudziestego czwartego wysyłki przedsprzedaży. Tak, od dwudziestego czwartego mam wysyłki przedsprzedaży. No i w międzyczasie mam nadzieję, że też jakieś hoje się pojawią.
W znaczeniu, no, mam nadzieję, że jakieś hoje się pojawią, w li-, y, później w sierpniu też na pewno będą się hoje pojawiały, aglaonemy będą się pojawiały, skiandapsusy będą się pojawiały. No, tak teraz po prostu patrzyłem na to, co będzie się pojawiać, bo to u mnie stoi i się aklimatyzuje. Także to już było chyba wszystko na ten temat. Dajcie znać, co myślicie w ogóle o tej roślinie, dlatego że według mnie ta Monstera silpeticana jest naprawdę słodka, fajna. A był w pewnym momencie boom na nią i tak teraz przestało się raczej o niej mówić. Ciekawe, kiedy załatwię sobie taką właśnie Monsterę silpeticanę z wariegacją. No. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu do końca. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeżeli jeszcze nie robicie tego, a chcecie oglądać więcej moich filmów, zachęcam Was mocno do subskrybowania tego kanału. Ja się z Wami żegnam i widzimy się kolejnym razem. Cześć!